Arturek w maju skończy 5 lat. Jest naszą rodzinną gadułą. I chociaż bardzo lubi mówić, zaczepia, woła po imieniu wszystkich, to jego największym zainteresowaniem <laughs> jest muzyka. Co mnie zdziwiło, wyczuwa rytm, ale też tonację. I zaczyna sobie śpiewać. Urządza nam koncerty od rana do wieczora. Zwłaszcza lubi długie dźwięki, długie i wolne. W szczególności lubi arię Królowej Nocy Mozarta. I to był jego pierwszy utwór, którym się zainteresował. Usłyszał gdzieś w telewizji, no i się zaczęło. Zaczął śpiewać, <laughs> próbować śpiewać. Na początku były to jakieś nikłe dźwięki pomrukiwania pod nosem, potem zaczął już pełną piersią wyśpiewywać swoje tony.
Kukułeczka, kuka, kuku,
No i dziś zaczęliśmy tą przygodę z muzyką. Ja gram na skrzypcach, mój tata gra na pianinie, więc stworzyliśmy małe trio. On jest naszym solistą i często udziela się w naszych domowych koncertach. Chociaż nasze początki były dosyć trudne, bo strasznie bał się ręki, uciekał. Dasz cześć? Uciekał, nie chciał dać się głaskać, dotykać, no nic. Po paru miesiącach, po paru ciężkich miesiącach w sumie naszych prób udało nam się zdobyć jego zaufanie. I chociaż ciągle u niego <laughs> humorki się pojawiają, w szczególności kiedy nas nie ma w domu, jak wrócimy do domu, to jest śmiertelnie obrażony. Odwraca się do nas tyłem, dziobnie Ale orzeszek załatwia sprawę, więc nie jest tak źle, ale jest bardzo przywiązany i bardzo uczuciowy. Nawet po tylu latach wciąż zadziwia mnie jego inteligencja i więź, która nas łączy. <laughs> Bo na przykład on doskonale rozpoznaje domowników po krokach. On słyszy, on widzi, przyjeżdżamy do domu, widzi przez okno już, on już wie, kto wchodzi do domu. Otworzy się drzwi i woła konkretną osobę po imieniu, czy moją siostrę, moją mamę, mojego tatę, czy nawet mnie.
Hola. Hola. Akuka. No, akuka. Aga. Aga. No, akuka. No, akuka.
Przez to, że Arturek naprawdę wyraźnie mówi, mieliśmy wiele śmiesznych sytuacji i nie zapomnę tego, jak kiedyś przychodzą do nas do domu nasi znajomi i Arturek, jak to Arturek, od progu już woła: cześć kurczaczku, no cześć. No i nasza znajoma zdziwiła się i mówi: czekajcie, wy macie jakiegoś syna jeszcze, czy kto tak woła? My mówimy: nie, nie, nie. <laughs> To jest papuga. I nie uwierzyła, dopóki nie pokazaliśmy jej tego nicponia. Jednak najśmieszniejsze dla mnie jest, jak zaczyna wołać naszego psa. Pies przychodzi i głupieje, bo nie widzi nikogo, kto go woła po prostu. A to się okazuje, że to Artur siedzi w klatce, gwiżdże i woła go po imieniu. Wspólnie z Arturkiem dziękujemy za wyróżnienie w konkursie i pozdrawiamy wszystkich papuzich filmowców. Stary Donald farmę miał, ija, ija, o. Stary Donald farmę miał, ija, ija, o. Kotek miał, kotek miał, kotek miał, miał, miał. Stary Donald farmę miał, ija, ija, o. Stary Donald farmę miał, ija, ija, o. Kotek miał, kotek miał, kotek miał, miał, miał. Kotek miał, kotek miał, miał, miał.
Kotek miau, kotek miau.